Pierwszy kontakt z psychiatrą, że ja muszę iść do psychiatry, no to była trauma, że no, powiem tak w cudzysłowie brzydko, że jestem wariatem, tak? No to było traumatyczne dla mnie. Zacząłem brać leki. Byłem no, tak nastawiony anty, tak, że nie chciałem współpracować. Kiedy zabrał mnie ojciec ze szkoły, to było jakieś, pamiętam, chyba 2 tygodnie przed feriami. Już nie poszedłem do szkoły. Po feriach wróciłem do szkoły. Już brałem te leki psychotropowe. Wróciłem do nauki, z tym, że zaczęły się problemy. Po pierwsze, te leki wywoływały efekt uboczny, czyli senność. Przestałem być taki pewny siebie, no ale jakoś przechodziłem z klasy do klasy i drugi raz zachorowałem w klasie maturalnej. Od czasu pierwszej psychozy, czyli od czasu drugiej klasy do klasy maturalnej przez 2 lata brałem leki i się uczyłem, jakoś funkcjonowałem. Ciężko było, no bo byłem senny, często przesypiałem na ławkach, co no, nauczyciele byli zdenerwowani na mnie. No, po prostu tak to działało. Jeśli chodzi o drugi epizod w klasie maturalnej, już rodzina zaczynała widzieć, że ja choruję. Kuzyn też już wiedział. Pamiętam, że powiedziałem, byłem u niego w domu i powiedziałem mu, że jutro idę do szkoły, a już wszyscy wiedzieli, że ja choruję. Mój ojciec miał taką pracę, że miał własną firmę i wyjeżdżał. I wziął mnie na ten wyjazd, tak. To paru, nie wiem, chyba tam były 2 czy 3 miesiące, nie pamiętam, takiego leczenia domowego. No niestety nie przyniosło to skutku i po wizycie u psychiatry on stwierdził, że ja muszę iść do szpitala.